Chciałabym się jeszcze tutaj odnieść trochę do tego filmu, który dzisiaj opublikowaliśmy na ekipie, bo myślę, że zabrakło w nim kilku rzeczy, między innymi screenów. I chciałabym Wam też tutaj trochę więcej wyjaśnić i podsumować całą tą sytuację. Podsumowując, każdy popełnia błędy i to był mój ogromny błąd i wszystkich tutaj Was przepraszam za to, że dopiero teraz się o tym dowiedzieliście, za to, że tak naprawdę dopiero teraz wyjaśniam tą sprawę i że nie mogliście się ode mnie tego dowiedzieć od razu. Za to przepraszam. W filmie powiedziałam, że będę Was informować na bieżąco, jeżeli tylko i wyłącznie artysta mi odpisze, jeżeli będę wiedzieć, co dalej z licencją i tak dalej, i tak dalej. Licencja pochodzi ze strony Shutterstock, jest to bardzo popularna strona i właśnie zaraz tutaj wstawię Wam screeny z momentu, kiedy ja kupowałam tą licencję i jakby, że ta sówka widniała właśnie na tej stronie Shutterstock. Ja tą licencję wykupiłam stosunkowo niedawno. Dodatkowo już jakiś czas temu napisałam do artysty, do tego, który widnieje na Pinterestie, na którego nie zwróciłam uwagę 2 lata temu, ale teraz już zwróciłam uwagę i napisałam do niego, dlatego też tutaj wstawiam Wam screeny rozmowy z nim. Dalej nie odpisał, więc jeżeli tylko i wyłącznie będę mogła się z nim jakoś skontaktować, naprawdę jest to dla mnie ważne i jakkolwiek mu to zrekompensować, to naprawdę bardzo, bardzo się ucieszę i jakby uspokoję też, bo nie ukrywam, że cała ta sytuacja bardzo mnie niepokoi i jakby przynosi mi bardzo dużo stresu i nerwów. Wiem, po czasie, ale tak jest i jakby to jest ten moment, w którym ja muszę po prostu wziąć za to wszystko odpowiedzialność. I mówię Wam o tym otwarcie, bo nie chcę tego ukrywać, po prostu. A co do kwestii moich studiów i tego, że powinnam być zorientowana w momencie, kiedy studiuję prawo. Wiecie, jak to jest. Studiując prawo, ja nie jestem jeszcze prawnikiem, ja nie mogłam wiedzieć o wszystkim i tak naprawdę powinnam się zorientować i na tamten moment dlatego teraz biorę za to odpowiedzialność, bo tego nie wiedziałam i tego nie zrobiłam, nie zorientowałam się i nie byłam najlepsza na roku, żeby wiedzieć wszystko i nie wiem, ogarniać całe prawo z 5 lat. Nie byłam. No co tu dużo gadać, kiepski ze mnie prawnik i jeszcze długa, długa, długa droga przede mną, jeżeli chciałabym dokończyć te studia. I tyle. Amatorką w momencie, kiedy zakładałam swój kanał i to wszystko się zaczynało. Dlatego teraz po prostu muszę wziąć to wszystko na klatę i czekam. Czekam na rozwój sytuacji. Będę Was cały czas tutaj jeszcze update'ować. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie je tutaj, a może zbiorę się i też na nie odpowiem, żebyście mieli już ze wszystkim jasność. Jeżeli chodzi o stronę Shutterstock, to nie mam pojęcia, dlaczego tej sówki już tam nie ma. Tutaj dołączyłam Wam screeny z momentu, kiedy ona tam jeszcze widniała. Widniała tam jeszcze wczoraj. Nagle już po publikacji filmu na ekipie już nagle nie ma tej sówki. Nie wiem, z czego to wynika. Czy może autorka, która tam opublikowała tą sówkę, po prostu nie miała do tego praw.
Nie wiem, cały czas czekam na odpowiedzi i bardzo proszę, żeby ten artysta mi odpisał. I żeby nie było, mój management napisał od razu do Shutterstocka z pytaniami, dlaczego ta sówka już została stamtąd usunięta i cały czas też czekamy na odpowiedź, więc będę Was tutaj update'ować. Na ten moment tyle. Gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania, to kilka kafelków wcześniej dodałam ankietę.